Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak to się stało, że trafiłam do Rumunii i dlaczego właśnie tam. Ponieważ zawsze, kiedy poznaję nowych ludzi, pada pytanie: Rumunia, ale przecież to są sami Cyganie i jak w ogóle, gdzie do Rumunii? Zazwyczaj ludzie podróżują, wyprowadzają się czy tam podróżują do Niemiec, do Anglii, do Holandii, a ja wybrałam Rumunię i jest to zawsze temat bardzo ciekawy. Dużo ludzi też właśnie na moim Instagramie pytało mnie, dlaczego taki wybór, skąd on się wziął i jak się to wszystko rozwinęło, więc stwierdziłam, żeby nie robić tego na raty. Będę opowiadała tutaj o wszystkich moich historiach. Może komuś da to, będzie jakaś to taka zachęta, żeby tam się wyprowadzić albo popodróżować, cokolwiek. Albo będzie to być może fajna historia, którą usłyszycie. A więc zaczynajmy. Ja pracowałam tutaj w Polsce i po pewnym czasie byłam troszkę załamana, że tak powiem, jakimiś tam realiami. Też byłam załamana tym, że nie potrafię dogadać się w języku angielskim, co jest bardzo istotne, uważam, w dzisiejszych czasach, tym bardziej dla nas, młodych ludzi. I byłam też zawsze jakoś głodna jakichś tam przygód. Zawsze widziałam siebie w jakichś właśnie takich sytuacjach z filmów, można to nawet nazwać. Więc pewnego dnia stwierdziłam, że bardzo chciałabym spróbować. Jestem młoda, dlaczego nie poznać nową kulturę? Byłam zawsze ciekawa, jak żyją inni ludzie, jacy oni są, ich jakieś tam obyczaje, tradycje i tak dalej. Więc to wszystko tak jakby skumulowało się razem i postanowiłam wyjechać. Moja historia ogólnie z wyjazdem tam była bardzo spontaniczną decyzją. Praktycznie wszystko odbyło się w ciągu 2 tygodni. Byłam tutaj, potem pojechałam tam. Bardzo szybko tam znalazłam pracę, będąc jeszcze w Polsce. Praca właśnie, firma zaoferowała mi lot i tam nocleg przez 2 tygodnie w hotelu, żebym mogła sobie znaleźć mieszkanie, jakoś się sama urządzić i w ogóle się odnaleźć. Więc tak wyglądał początek. Dlaczego taką decyzję podjęłam? Ponieważ ludzie podróżują, czy tak jak powiedziałam, przeprowadzają się do krajów, gdzie jest też euro. W Rumunii nie ma eura. Chociaż na przykład wypłaty tam są podawane w euro, natomiast później przychodzą wypłaty w ronach, czyli tam ich lejach, można tak to nazwać.
I uważam, że w takim kraju, gdzie nie ma tego euro, jednak da się, że tak powiem, więcej zarobić w pracy w, powiedzmy, korporacjach, gdzie język polski jest taką twoją, powiedzmy, supermocą, dostajesz za to jakieś tam dodatkowe bonusy, niż na przykład miałabym pojechać do Niemiec i trafiłabym tam gdzieś do fabryki, co akurat w moim przypadku nie było to tym, co bym chciała. Kolejną rzeczą jest na pewno to, że właśnie dlatego, że jest tam mniej Polaków, Polak jest tam bardziej ceniony. I dlatego może sobie pozwolić na pracę w jakichś tam biurach niż właśnie w fabrykach. I to odróżnia, wydaje mi się, Rumunię od innych krajów. Chociaż powiem Wam, że wcale nie jest tak mało Polaków, jak się mogłoby wydawać. Jest ich nawet sporo. Wiadomo, nie tak jak w innych krajach, ale mogę śmiało stwierdzić, że jest ich naprawdę sporo. Jak wyglądało moje poszukiwanie pracy? Może o tym powiem. Bardzo prosto. Ponieważ jeżeli decydujesz się, żeby wyjechać do Rumunii i chcesz zamieszkać, powiedzmy, w Bukareszcie, czy tam, powiedzmy, w jakimś innym, większym mieście, chociaż wydaje mi się, że największe perspektywy pracy są właśnie w Bukareszcie, to wystarczy, że znajdziesz na Facebooku jakieś stronki, są tam też ogłoszenia z różnymi pracami, czy jakieś inne strony internetowe typowo do ogłoszeń o pracę. I wydaje mi się, że jeżeli chcesz podjąć tak szybką i spontaniczną decyzję jak ja i nie szukasz, że tak powiem, nie wiadomo czego, jak jeżeli chodzi o pierwszą pracę, to uda Ci się to zrobić w 2 tygodnie. Potem wiadomo, że pracę można zmieniać. Tak naprawdę powinno się zmieniać, żeby iść coraz to wyżej tam po tych szczeblach, więc możesz dotrzeć, tak wydaje mi się, do bardzo fajnego stanowiska, wypłaty i tak dalej. Tak, i co chciałam powiedzieć? Może powiem Wam o takich pięciu faktach, z którymi mogę się z Wami podzielić na temat właśnie Rumunii. Ja to mam oczywiście zapisane w punktach, ponieważ nie mam takiej pamięci, a pomysł na stworzenie filmiku powstał 10 minut temu, więc lecę na totalny żywioł. Musicie mi wybaczyć całe jakieś tam zacięcia. Nagrywam to pierwszy raz, bez poprawek i bez cięć, także musicie mi naprawdę to wybaczyć. Ale nie będę teraz tutaj tyle mówić, tylko przejdziemy do rzeczy, do tych właśnie 5 faktów. A więc tak, Pierwszym faktem jest to, że w Rumunii jest waluta to leje rumuńskie. I co jest ciekawe, te pieniądze są plastikowe. Nie takie jak nasze banknoty, które łatwo wyprać, przedrzeć, cokolwiek. Ich banknoty są plastikowe, super wodoodporne, nic Wam się z tym nie powinno stać. I jeżeli chodzi, jest jeden lej, dwa leje, 5 lej i wiadomo już tam dalej w górę. Nie ma tak jak u nas monet 5 złotowych, 2 czy jednozłotowych, prawda? Więc uważam, że to jest super sprawa. Wolę ich właśnie pieniądze niż nasze. Ich naprawdę, to jest klasa. Powinniśmy takie wprowadzić moim zdaniem. Szczególnie dla tych, którzy zapomniają wyciągnąć z kieszeni banknotów przed wypraniem spodni. <laughs> Okej, przejdźmy do drugiego faktu. Drugim faktem jest to, że parlament w Bukareszcie słynie z tego, że jest jednym z największym administracyjnym budynkiem na świecie. Ja miałam przyjemność mieszkania kilkukrotnie niedaleko parlamentu. Owszem, powiem Wam, że budynek ogromny, naprawdę ogromny, olbrzym. Jakbyś tak musiał, tak mówię do Was na ty, jakbyście tak musieli przejść wokół, to dużo, dużo czasu by Wam to zajęło, naprawdę. Jest ogromny, natomiast ja byłam też w środku i w środku, powiem Wam, dobrze jest sobie zobaczyć, przejść, jeżeli jesteś w Bukareszcie, zobaczyć, to zawsze jakieś nowe doświadczenie, ale ten budynek jest dla mnie pusty. Piękny od środka, wiadomo, dobrze wykończony, ale moim zdaniem nie ma się aż tak z czym zachwycać, bo jest w środku ogromny, pomieszczenia są ogromne, ale wszystko jest takie dosyć puste. Takie jest moje stwierdzenie. Dlatego czy polecę Ci, kiedy będziesz chciał przyjechać do Rumunii i coś zwiedzić? Niekoniecznie, ale zawsze można, tak? Trzecim faktem, to jest bardzo taki dla niektórych temat tabu, gorący temat, Rumuni, a Cyganie. A więc tak, musicie zrozumieć to, dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, że Rumuni to nie są Cyganie, Romowie to są Cyganie. Jest to zupełnie inna grupa, to jest grupa etniczna, tak? Jeżeli chodzi o Cyganów, czyli Romów, a Rumunów, czyli mieszkańców Rumunii. Więc nie mylmy tych dwóch pojęć, bo to może być dla nich naprawdę bardzo obraźliwe. Czwartym faktem natomiast jest to fakt, że Dracula Przez nas znany jako bardzo, bardzo, jak to nazwać? Taki krwiopijczy wampir, chociaż każdy wampir jest krwiopijczy, ale Dracula jest takim najbardziej znanym dzięki temu, że Bram Stoker napisał o nim książkę. Każdy znamy teraz właśnie tego Rumuna, który, jakby to <laughs> nazwać, zbałamucił całą, całą Rumunię, ludzi dawał na pale i krew była wszędzie. <laughs> Jest tak naprawdę to historia właśnie napisana przez Brama Stokera. Czy jest to prawda? No, fajna legenda, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Ja ogólnie jestem wielką fanką wampirów, wielką fanką Drakuli. Pomimo iż nie jest to prawda, tylko jakaś tam legenda. Bardzo ona mi się podoba. Bardzo mi się podoba i jestem jak najbardziej za. Kiedyś więcej Wam opowiem o, że tak powiem, szlaku Drakuli, którym możemy podążać w Rumunii, ale to w innym filmiku. Natomiast przed nami jest piąty fakt, który może Was bardzo zdziwić, ale jest to internet. Internet w Rumunii. Mogłoby się Wam wydawać, że internet w Rumunii jest powolny, może nie jest, łącze nie jest aż tak dobre, ale tu się bardzo zdziwicie. Łącze w Rumunii jest świetne. Internet jest naprawdę świetny. Więc, że jeżeli chodzi o internet i całą technologię, jest to bardzo rozwinięte, jeżeli chcesz sobie przykładowo wziąć internet do domu i na telefon. Są super oferty, powiem szczerze, w Polsce takich nawet nie ma. Są bardzo korzystne. Tak samo kiedyś czytałam nawet artykuł, że język rumuński jest wprowadzany w wiele aplikacji komputerowych czy wielu nowych technologiach. Jest to taki główny język. Także wybrałam dla Was 5 faktów, które dla mnie są potwierdzone. Byłam, zobaczyłam, wiem. Mam nadzieję, że dało Wam to troszeczkę inny obraz na temat tego kraju. Z chęcią też opowiem Wam na temat tego kraju, czy tam moich przeżyć i historii dużo więcej. Natomiast będzie to wszystko w kolejnych filmikach.
Na dzisiaj to już koniec. Mam nadzieję, że dacie mi dużo konstruktywnej, pozytywnej czy też negatywnej opinii w komentarzach. Ważne, żeby była konstruktywna, żebym mogła wyciągnąć z tego jakieś tam wnioski i w następnym filmiku się poprawiła. Tak jak mówię, jest to totalny spontan, nie jestem w ogóle przygotowana, nie ma cięć i <laughs> czasem każdemu mogą jakieś słowa wylecieć. A tymczasem żegnam się z Wami, dziękuję Wam bardzo i jestem mega podekscytowana, że mogę wreszcie podzielić się z większym gronem wszystkimi tymi informacjami. Z chęcią nagram kolejny filmik, oczywiście jeżeli macie jakieś propozycje czy też pytania, wszystko na dole należy napisać, ja wtedy to wezmę pod uwagę. To tyle. Żegnam się z Wami, życzę miłego dnia, pa! <laughs>